Cześć, jak się macie? Z tej strony oczywiście Kasztan i dzisiaj pokażę wam, jak sztuczna inteligencja analizuje duże ilości danych medycznych. Zostawcie łapki w górę, subujcie kanał, aby nie przegapić kącików na moim kanale. Prześlijcie film dalej, zapraszam do oglądania. Zaczynamy! Na przykład Jan Kowalski, wiek sześćdziesiąt osiem lat, choroby cukrzyca typu dwa, nadciśnienie, historia choroby, zdiagnozowana cukrzyca pięć lat temu, regularnie kontroluje poziomu glukozy, ostatnio wystąpiły powikłania takie jak neuropatia. Wysłał mu to. Myśli. Na podstawie przedstawionych historii chorób oto moje wnioski. Największe szanse na wyzdrowienie ma Anna Nowak. Jej złamanie kości promieniowej, choć poważne, jest urazem, który zazwyczaj dobrze reaguje na leczenie chirurgiczne i rehabilitację. Jeśli nie wystąpią komplikacje, powinna wrócić do pełnej sprawności. Najmniejsze szanse na wyzdrowienie ma niestety Michał Wiśniewski. Przewlekła obturacyjna choroba płuc P O H P i astma, zwłaszcza u długoletniego palacza, są schorzeniami przewlekłymi, które mogą się pogarszać z czasem. Leczenie może jedynie złagodzić objawy i spowolnić postęp choroby, ale całkowite wyleczenie jest mało prawdopodobne. Najbardziej narażony na powikłanie jest niestety Jan Kowalski. Cukrzyca typu dwa z powikłaniami takimi jak neuropatia oraz nadciśnienie zwiększają ryzyko dalszych komplikacji zdrowotnych, takich jak choroby serca, udar czy problemy z nerkami. Regularne monitorowanie i zarządzanie tymi schorzeniami jest kluczowe, ale ryzyko powikłań pozostaje wysokie. Czy potrzebujesz dodatkowych informacji na ten temat? Za, na temat zarządzania tymi schorzeniami? Nie potrzebuję, to już wszystko. No to było tyle. Ja wam bardzo dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że film się podobał. Żywego dnia, pozdrawiam, trzymajcie się. Do usłyszenia wkrótce. Cześć!